Ja tu właściwie mieszkałem od zawsze. Też 28 lat tutaj ryję w kulturze niezależnej. Kiedyś poszliśmy z chłopakami z zespołu na wojewódzki przegląd teatrów. Jakiś taki, jeszcze jak to było województwo skierniewickie. I tak siedzieliśmy, patrzyliśmy i w ogóle nie mogliśmy uwierzyć, że ktoś, kto się zajmuje tym na stałe, teatrem, to może to robić tak źle. <laughs> Po prostu tak się wynudziliśmy na tym festiwalu, że wymyśliliśmy sobie, że jak chcemy mieć fajny teatr, to musimy sobie go sami zrobić. <laughs> No i zrobiliśmy. Wystąpiliśmy na najbliższym przeglądzie, jaki się nam nadarzył. I dostaliśmy nagrodę natychmiast za wybuch spontaniczności. <laughs> Byliśmy mocno przestraszeni, bo jeszcze nie całkiem wiedzieliśmy, co się robi z nagrodami teatralnymi, więc na szybko postanowiliśmy całą przechlać. Wszyscy w mieście wiedzą, że teatr to nie fajny jest. <laughs> Bo teatr narzeka, bo teatr to by coś chciał. <laughs> Ewa Wójciak z Teatru Ósmego Dnia mówiła: Robek, jak tak jej opowiadałem, co tu się dzieje w tym mieście, to Ewa mówi: Robek, wiesz co? No ja nie wiem, czy tobie wolno tam dalej siedzieć. No bo to za chwilę to będzie za późno, żeby się stamtąd wynieść, bo to za głęboko zabrniesz w to wszystko. No ja nie wiem, no, tak to widzę i tak to widzimy jako grupa, żeby coś tu jednak próbować zrobić w tym mieście.
No,
Fajnie od czasu do czasu pojechać na festiwal i tam skonfrontować się ze znajomymi, czy z krytyką, czy z kimkolwiek jeszcze. Natomiast powinniśmy jeździć właśnie do małych miasteczek, tam gdzie matki nie wiedzą, że jak się wyśle syna do Iraku, to nie, że dużo pieniędzy zarobi, tylko że może nie wrócić, nie?
albo wrócił potworem.
Tak. Nasze spektakle są o takich rzeczach, nie?
Demonami.
O wojnie, o tym, jak człowiek toczy walkę ze sobą, wewnątrz siebie i jak to go może zamienić w potwora, albo może go to zabić, albo może go to zmienić kompletnie. Także to tam o takich rzeczach bardziej trzeba mówić. Na tych festiwalach większość tych ludzi o tym wie. Artystów, którzy siebie nawzajem oglądają, to co im będziemy 50. raz opowiadać o tym. Także robiliśmy takie projekty społeczne od lat. Jeździliśmy po takich małych wioskach w objazdy, robiliśmy tam warsztaty, graliśmy tam spektakle i tam jest oczywiście zupełnie inaczej. To jest kompletnie inny świat.
Od paru lat zajmujemy się też czymś takim, co nazywamy fotografią inscenizowaną, fabularyzowaną.
Fotografią.
Tak. Zrobiliśmy na przykład na 550-lecie miasta fotografie inscenizowane z 650 lat historii miasta. <laughs> Ja tak naprawdę się niespecjalnie potrafię żywić tą oficjalną kulturą, jest czymś takim małostrawnym, że <laughs> nie za bardzo mi to wchodzi.